Siemka. Witam serdecznie, Tiger Puma kłania się. Dzień później, czyli czternastego jedenastego miesiąca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. <clears throat> Wczoraj na zakończenie live'u, e, gdzieś tak w okolicach dwudziestej drugiej, pojawił się po raz kolejny trzeci błąd wypierdzielenia mnie z gry poprzez błąd plików ewentualnych również też na konsoli. Ale to jest jedyna gra absolutnie, e, odkąd mam konsolę, która w ten sposób wyrzuca mnie z rozgrywki. Moim zdaniem jest to niedopuszczalne, aby tak się działo graczom. Bo ja jeszcze, pan Segal, powiedzmy, w tłumie to przeżyję. I nie, nie przyzwyczaję się do tego, jak to niektórzy insynuowali mi wczoraj na live'ie, zanim się awaria zdarzyła, iż trzeba wybaczyć, popatrzeć przez palce i tak dalej. I tak dalej. Czyli na pozytywizm. Ale skoro już mówimy o, o tym, to powiem tak szczerze, że e, ostatnie informacje związane z Fortnite, czyli zapomniany tryb Fortnite nagle bije lekko rekordy popularności. I biorąc to pod uwagę, iż tutaj dają czadu Fortnite, czyli spółka Epic Games, również jako launcher, która daje darmowe gry, to uważam, że takie błędy, które również wam nagrałem na z, jak to się mówi, z Twittera, gdzie są naprawiane, nie mówię, że są mniej ważne czy więcej ważne, są one ważne i, i co? No i co e, z takim wnioskiem zrobić? No co?
Tutaj mówią, że jest fantastycznie, prawda? Tu mówią, że fantastycznie się człowiek odnajduje na tych mapach, że się super gra. No ale właśnie to granie jest uprzykrzane. Uprzykrzane nie tylko mi, ale z tego co czytałem, to i widziałem w różnych, że tak powiem, dyscyplinach Fortnite, czyli inaczej mówiąc zakładkach. Więc e, z jednej strony Fortnite się wybija, a z drugiej strony leci w gumy po całości. Bo chyba ze mną się zgodzicie, że e, jeśli pojawia się problem natury takiej, że gracza wyrzuca, nie dlatego, że mu się konsola przegrzała, nie dlatego, że, drodzy mili, e, internet mu się e, zwiesił, bo gdyby to był internet, okej, no wiecie, kurczę, blaszka, no jeszcze bym e, przymrużył oko, prawda? Ewidentnie. Przymrużyłbym oko i, i, i tyle. I tyle, i nic bym się w tym temacie, tym deseniu, w tym kolorze nie odzywał. Bo wiecie, to y, żadna przyjemność grać w Fortnite'a, y, gdy y, problemy, które mogły nie zaistnieć, istnieją. A wywalanie z gry to jest naprawdę problem, y, może natury nawet i większej niż to, że rankedy zostały zawieszone, że na rankedy wbijałem się dwa dni. Ktoś powie, że przeciążenie było systemu i z tej racji e, Nie mogłem się w krótkim czasie podwójnym, bo tu chodzi o podwójne logowanie na rankedy, jak to się mówi, zalogować, prawda? E, albo wpisać, jak to woli to wyrazić. Ja uważam, że granie powinno stwarzać bardziej przyjemność, niżeli e, kaciusze. Bo dla mnie, oczywiście ja przepraszam, jak mi się nagle wyłączy mikrofon, bo ja, wiecie, traktuję um, pady, a szczególnie akumulatory e, do zera, czyli musi mi się co najmniej dwa razy rozłączyć z konsolą e, pad, bym go podłączył do e, ponownego ładowania, prawda? Ja jestem, że tak powiem, daty tej, iż, wiecie, jeżeli ufać, to ograniczonym zaufaniem, tak jak kierowcy mają. Natomiast ja uważam, że no, dwutysięczny rok był deko temu, prawda? No w paręnaście, par, przepraszam, parę lat wstecz. I nic ich, ale totalnie nic ich to nie nauczyło. Czy Fortnite będzie grą już do końca swoich, że tak powiem, opcji e, na internecie, e, grą, która wiecznie e, to, to raz graczy przyciąga, to raz graczy wyrzuca swoimi błędami. Bo tych błędów, jeśli wejdziesz w bieżącym miesiącu, to co najmniej w granicach dziesięciu e, znajdziecie opisanych na Twitterze obecnym X-ie. A więc co? Nie nauczyli się? Sprzęt mają wadliwy. Przecież skoro e, przymierzali się od dłuższego czasu do obecnego sezonu i wiedzieli, że będą wstawiać te, a nie inne pliki, to też nie chce mi się ufać, iż Epic Games naprawdę sprawdza rzetelnie owe pliki, które zostały dodane do tego sezonu, czy aby na pewno się nie gryzą. Bo jeśli się gryzą, a takie mam wrażenie, to de facto Będzie tak, że będzie mnie wyrzucać w trakcie rozgrywki z meczu. I teraz sobie wyobraźcie, ktoś gra rankedy, ktoś gra, że tak powiem, popisówkę, czyli będzie się chełpił swoimi, że tak powiem, notami w rangach. Wyrzuci go raz, wyrzuci go drugi raz, wyrzuci go trzeci raz, no cholerny świat, wyrzuci go i piąty raz. I co? I myślicie, że taki gracz będzie grał? No oczywiście, że będzie grał. Tu nie ulegam wątpliwości, że zagorzały fan, chociażby mu się, e, że tak powiem, e, pruła gra, on będzie tą grę grał. On nie powie złego słowa na grę. Dlaczego? Dla mnie jest to niewyjaśnialne. No po prostu niewyjaśnialne, że tak się wyrażę. Dlaczego mówię wyjaśnialne? No bo to jest to głupotą nie oponować w grze, iż e, są błędy. Atakować Epic Games e, tekstami wy właśnie na Twitterze. Aby zauważyli, aby pracowali, a nie stwarzali ludziom brak dobrej zabawy. Bo powiedzmy sobie szczerze, no nikt szczerze nie będzie grał w grę, która go kopie w dupę. Przepraszam za wyrażenie, ale jestem tak rozsierdzony, czyli rozwścieczony, bowiem ja rozumiem raz, okej, no dobra, drugi raz, nie? Ale trzeci raz? I to w odstępie czasowym e, nie, nie dłuższym niż cztery dni. Tak naprawdę ja się bardzo cieszyłem z powodu, iż będę miał szansę zagrać w te sezony, w które nie mogłem, bo nie miałem możliwości. No ale co z tego, no wiecie. Radość mija, kiedy Epic Games właśnie w ten sposób e, ignoruje błędy. Ignoruje błędy, ignoruje problem graczy, ignoruje graczy innych i wysyła tylko do, e, że tak powiem, poszczególnych graczy informacje na temat, co ci się podoba, czy też może absurdalnie nie.
No ale cóż, jak to mówią, chcą mieć zyski, chcą mieć graczy, chcą mieć e, noty wysokie, Fron, e, że tak wspomnę, bo on głównie naciska na te noty, które wam również pokażę z Bob Pop. E, mm, jakby to powiedzieć, no mówi, no są fantastyczne wzrosty, no ale dla mnie, wiecie, klepanie sobie w kolano błędami to jest zaprzeczenie, że tak powiem, dobrej gry, zaprzeczeniem bycia świetnej e, zabawy. Wiecie, to, to <laughs> ja, e, wiecie, wiecie, rozumiecie, kapujecie, ja i gdybym e, posiadał przykładowo znacznie lepszy pecet, ale go nie posiadam. Taki za dziesięć tysięcy. No nie, no teraz przesadziłem, wszystko e, poszło w górę i e, sumy za e, kartę graficzną, e, czy też e, procesor, ramy, e, no, znacząco wzrosły, a więc e, jeśli wzrosły, no to wiadomo, że tutaj się trzeba z tym liczyć, no nie? Bo ja bym z chęcią też pokazał, czy ten fakt się nie powtarza sprzed lat, gdzie ja już grałem na koncie również obdarowanym przez Frona i teoretyczną dziewczynę. Mam tu na myśli karnet bojowy. Karnet bojowy, za którego jestem mega wdzięczny. Dlatego też między innymi uważam, że Fron jest żelaznym odbiorcą i, i chwali Fortnite'a pod, że tak powiem, niebiosa. Aczkolwiek mówi też o błędach, więc tutaj nie można mu zarzucić, że jest monogamiczny i nie pokazuje tego, iż owe błędy są Ale no właśnie, no właśnie, zawsze jest jakieś ale, jest jakieś e, niepotrzebna, potrzebny zgrzyt. E, on się mega stresuje przy każdym e, nagraniu, e, konfrontuje z kilkoma osobami, które się zgodziły za free współpracować na podstawie, e, jak to się mówi, e, przeglądania nagrania. E, ja uważam, że słusznie to robi, aczkolwiek, e, aczkolwiek, no właśnie, a nie udało się. No aczkolwiek się po prostu ja, mi go, mi takich ludzi jak on mega żal. Dlaczego? Już wam wyjaśniam. Ponieważ jeżeli bronisz grę, a taki Tiger Puma z Twitcha, czy z YouTube'a Marek Puma czy siódemki, weźmie, rozumiesz, i skwituje w negatywnym tonie grę, no to ci się co robi? No co najmniej przykro, prawda? No ale jest jakiś wybór? No nie ma, no. Niestety trzeba się pokłonić nad błędami Epic Games i je poprawiać w trybie Red Now, natychmiast, a nie je powielać, bo jak już wspomniałem na P C, a może i nie, to teraz powiem, również miałem ten sam problem. Więc przedtem mogłem powiedzieć, że halo, bardzo słaby sprzęt pecetowski, ok? No i ja bym się z tym mega zgodził, prawda? No bo takie były fakty. A z, z faktami się, że tak się wyrażę, nie dyskutuję. E, fakty e, się docenia i, i wiecie, no ja też, jak wczoraj wspominałem na live na Tiger Puma, e, mega się wtuliłem już na Call of Duty, skasowałem, pomimo tego, że z upragnieniem czekałem, co aktualizacja przyniesie i owszem, przyniosła bardzo wiele, ale nie dla graczy free, takim jakim ja jestem przykładowo, a dla graczy głównie i wyłącznie posiadających karnet bojowy, w chmurze grę, bądź też na płycie. Reszta graczy Możesz sobie, że tak powiem, bujać się i tyle w temacie, no nie? Więc ja nie wiem, czy obie gry starają się graczy zatrzymać, czy też tylko po prostu ich odrzucać, no właśnie tą sposobnością, błędami, niechęcią. Nie wiem, nie wiem, po prostu ja naprawdę już tyle razy dawałem wotum zaufania, że będzie lepiej w Fortnite, że Fortnite się nauczył przez te kilkanaście lat, e, iż robienie błędów nie przysparza graczy, a wręcz przeciwnie, ujmuje. I te statystyki, które ja wam będę wyświetlał w O B S-ie, to są statystyki na wyrost. One nie są godne zaufania. One nie są um, realnie, um, jakby to powiedzieć, um, uwierzytelnione inną stroną niż widać w załączniku. Tak, starałem się znaleźć, może jeszcze popróbuję, bo to jest tak, że materiał się nagrywa i pomysły mi wskakują do głowy. Może wejdę na giełdę papierów wartościowych, może tam w statystykach jako Epic Games znajdziemy potwierdzenie chęci inwestowania w, w tą też spółkę powyżej wspomnianą. Może te statystyki faktycznie potwierdzą wzrost zainteresowania faktycznie w grze Fortnite. Także ja jeszcze raz podkreślam, gdyby nie te błędy, gdyby nie te lenistwo, gdyby nie te sknerstwo Epic Games, to przypływ ludzi byłby znaczący, a stały ilość graczy by rosła stale, a nie wybiórczo. Bo jak na razie po prostu wzrasta wybiórczo, czyli w momencie, kiedy jest naprawdę coś fajnego, kiedy widać, że Epic Games się liczy z graczem, No to ja, to widać, widać to, prawda, w statystykach, których ja obecnie nie ufam, no ale okej. Może tak jak mówiłem, faktycznie uda mi się znaleźć jeszcze efekt. Efekt jak siedzę cicho, bo nadsłuchuję, czy nie ma jakiegoś tuptusia, że tak się wyrażę, albo tuptusiową. No widzicie, gram rankedy, jest godzina blisko popołudnia, kiedy to nagrywam i któraś już część mapy jest przebiegnięta na totalnym luzie. A więc dopiero teraz emotka celnego. <laughs> Emotka celnego, zabrałeś mi sporo życia, ale że masz karabin, który ja lubię, maszynowy, więc ja sobie zabiorę, widzicie, i ja się nie buduję, bo ja się z lenistwa nie buduję, nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. To, co potrafię, to jest zbyt mało, owszem, powinienem teraz trenować, nawet przegrać, ale uczyć się budować, no nie? Jak ktoś powie, a dobra, no to może iść na kreatyw, tylko że kreatyw, jeżeli jakikolwiek bym zagrał, to jest wyłącznie ochrona. Ale na razie Fron obiecywał w zeszłym roku, że taki kreatyw powstanie. No szkoda, że nie powstał. No chłopak ma dużo pracy, to fakt. Ja nie wiem, co, na co on tu czekał.
Ha. Także ja, no, ja bym się bardzo cieszył, kiedy e, i cieszę się z tego sezonu. Tyle, że jak powiedziałem, błędy są e, niedopuszczalne. Ponieważ nawet jeśli, tak jak powiedziałem, były dodane nowe pliki w związku z różnymi innymi przedmiotami, to jednak uważam, że za słabo się starają. Naprawdę. To nie jest sztuka, wiecie, puścić grę, bo no bo jest, no nie, no, dla sztuki, no przecież termin, prawda? Termin goni trzeba wstawić, no nie. Aj. Ale trzeci. Na rankedach. Czyli nie najgorzej. <laughs> Haha, obydwoje tańczą. Proszę. Trzeci na rankedach, więc y, luzik. No i co? Coś więcej trzeba chcieć od gry. Człowiek chce się dobrze bawić, drodzy mili. Ale, no właśnie. No właśnie, drodzy mili kochani, błędy, błędy i jeszcze raz błędy. Błędy, które mogły nie istnieć, a z lenistwa istnieją, skąpstwo, które istnieje, a mogło nie istnieć. Kłania się Marek Puma trzy siódemki i z YouTube'a oraz Tiger Puma z Twitcha, gdzie co poniedziałek Wedle mojego zdrowia oraz możliwości, że tak powiem, sprzętowych, staram się z wami, graczami, pogadać, pograć. Oczywiście kultura obowiązkowa. I dzięki wielkie za komentarze, subskrypcje, dzwonkiem, powiadomienia i powielania linki kolegom, koleżankom. Hej!